Jak to się dzieje, że jednym nigdy nie brakuje pieniędzy, a drudzy wręcz przeciwnie? Kiedy ich nie zapytać, non-stop są bez grosza? Odpowiedź jest prosta i nie, nie chodzi o to, ile zarabiamy. Osoby, które dobrze radzą sobie z pieniędzmi, świadomie lub nie, kierują się kilkoma prostymi zasadami. Jeśli je wdrożycie, nigdy nie będziecie musieli martwić się o pieniądze. Nie znaczy to, że za tydzień kupicie sobie nowe Lambo, to się nie wydarzy, ale brak zmartwień też powinien brzmieć całkiem nieźle. Zasada pierwsza to zapłać najpierw sobie. Zastanówmy się, jak wygląda schemat wydawania pieniędzy większości osób. Najpierw opłacamy najbardziej podstawowe sprawy typu mieszkanie i jedzenie, później inne ważne dla nas rzeczy jak paliwo do samochodu i ubrania, a kolejnym krokiem są przyjemności jak wyjście do restauracji czy kina i dopiero na samym końcu, jeśli coś w ogóle nam zostanie, dochodzimy do tematu oszczędzania i inwestowania. To duży błąd, bo zazwyczaj wtedy nic już nam nie zostaje. Często wspominam o tym, że za najważniejsze zadanie najlepiej zabrać się jak najwcześniej i dlatego myślę, że to bardzo dobry moment na zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. Robimy tak po pierwsze, żeby mieć z głowy, a po drugie, żeby na pewno nic nam nie wypadło, a zadanie zostało ukończone zgodnie z planem. Z finansami jest tak samo. Niestety u większości osób najważniejsza pozycja jest na szarym końcu. Musimy pamiętać, że nasza przyszłość zależy bezpośrednio od tego, ile oszczędzamy i inwestujemy i co za tym idzie, powinniśmy ustawić na te kwestie priorytet. Konkretne zastosowanie w życiu wygląda tak, że ustalamy sobie miesięczną kwotę, którą będziemy przeznaczać na oszczędzanie lub nawet lepiej inwestowanie, a następnie od razu, kiedy na nasze konto wpłynie pensja, zanim jeszcze wydamy te środki na cokolwiek innego, przelewamy zadeklarowaną kwotę na konto oszczędnościowe, I K E czy rachunek maklerski. Ta metoda bardzo ułatwia trzymanie się swoich postanowień i zaskakująco często okaże się, że nawet nie zauważymy znacznego obniżenia standardu życia, a podziękujemy sobie za to w przyszłości. Ta drobna zmiana kolejności potrafi przynieść olbrzymie rezultaty. Zasada druga to wykorzystuj procent składany. Sprowadza się ona głównie do tego, że nie wolno nam zapominać o wadze inwestowania. Instytucje finansowe bardzo je komplikują, wprowadzając specjalistyczną terminologię, ale prawda jest taka, że inwestowanie nie musi być trudne. Wystarczy podstawowa wiedza, na przykład z mojej playlisty Inwestowanie dla początkujących i możecie zacząć skutecznie pomnażać swój kapitał. Oczywiście nie mam na myśli historii,
Od zera do milionera w tydzień, kupowania drogich samochodów, rzucania pracy i wiecznych wczasów dzięki krypto, forexowi albo innym wynalazkom.
jakie ostatnio starają się promować różni wątpliwej jakości twórcy kursów. Sprzedawcy marzeń będą sprzedawać marzenia, ale do wszystkich takich okazji trzeba podejść ze zdrowym rozsądkiem. To, co ja mam na myśli, to jakieś pięć procent stopy zwrotu rocznie, które po opanowaniu podstaw nie powinno być trudne do uzyskania. Upewnijcie się jednak, że macie niezbędną wiedzę, bo na inwestowaniu można stracić pieniądze i co więcej, nie jest to wcale trudne.
Nie musicie być jednak na poziomie mistrzowskim, żeby zacząć. Można to porównać do umiejętności pisania. Chcecie umieć pisać, ale niekoniecznie musicie być pisarzem i napisać Hamleta. Dlaczego inwestowanie jest takie ważne? Spójrzcie na ten wykres. Inwestując co miesiąc czterysta złotych miesięcznie, nawet na to pozornie nieznaczące pięć procent rocznie, po czterdziestu latach możemy się spodziewać ponad sześciuset tysięcy na koncie, z czego czterysta dwadzieścia tysięcy to zysk. Dla kogoś, kto zarabia trzy tysiące na rękę, zgromadzenie takiej kwoty to ponad jedenaście lat pracy, a jedyne, czego potrzebujemy, to konsekwencja i czas. Inwestowanie to zaciągnięcie naszych pieniędzy do pracy, a dzięki procentowi składanemu efekty tej pracy kumulują się, tworząc efekt kuli śnieżnej, dający tak spektakularne rezultaty. Jeśli bylibyśmy w stanie poprawić swój wynik do dziesięciu procent rocznie, co będzie już nieco trudniejsze, ale na pewno wykonalne dla osób, które chcą się w tym kierunku rozwijać, przy takich samych inwestycjach na naszym koncie będzie ponad dwa i pół miliona i myślę, że to daje do myślenia. Zasada trzecia to pieniądz zaoszczędzony jest równie dobry co zarobiony. Inwestowanie jest sexy. Nie wykonuje się żadnej pracy, naklika tylko coś w komputerku czy na telefonie i magicznie ma się z tego dużo pieniędzy. Niektórzy mogą mieć tego typu skojarzenia, no ale nie do końca tak to działa. Szczególnie na początku, kiedy nasze inwestycje są niewielkie, a procent składany nie zdąży jeszcze zadziałać, prawdopodobnie zarobimy jakieś kilkaset złotych rocznie. Jak widzicie, nie jest to powalająca kwota, bo cały rok inwestowania można by na przykład zmarnować jednym mandatem do zapłacenia. Stąd zwłaszcza wtedy należy pamiętać, że zaoszczędzone środki są równie dobre jak zarobione. Kiedy odkładamy pieniądze na wkład własny, zaoszczędzenie dodatkowych pięciuset złotych zbliży nas do celu tak samo jak uzyskanie pięciuset złotych z inwestycji czy jako premię w pracy, a w niektórych sytuacjach będzie prostsze. Nie zapominajcie o spisywaniu wydatków czy po prostu trzymaniu ich w ryzach tylko dlatego, że przez pół roku regularnie wpłacaliście środki na konto oszczędnościowe. To oczywiście duży sukces, ale nie załatwi sprawy. Zasada czwarta to ofensywa wygrywa. Oszczędzanie jest bardzo ważne, ale nie można się na nim zafiksować. Najlepszym sposobem na poprawienie swojej sytuacji finansowej jest zwiększanie zarobków. Zaoszczędzone pieniądze są równie dobre, ale niestety mają pewien limit. Nie uda Wam się zaoszczędzić dziesięć tysięcy miesięcznie, zarabiając cztery. Nawet gdybyście codziennie jedli bułki z chlebem, chodzili w dziurawych skarpetach i zaparzali dwie herbaty z jednej torebki, to się po prostu nie uda. Nie mówiąc już o stu tysiącach i jeszcze większych pieniądzach, które ludzie potrafią przecież zarabiać. To jest właśnie przewaga zarabiania. Teoretycznie nie mamy górnego limitu. Potencjalne zyski są nieskończone, więc szczególnie jako młode osoby, które mają przed sobą kawał życia, skupienie się na rozwinięciu umiejętności, która pozwoli Wam dużo zarobić, zaprocentuje jak nic innego. Co kluczowe, najbardziej sprawdzi się tutaj oczywiście droga przedsiębiorcy. Jeśli ją rozważacie, to pamiętajcie, że zbudowanie wielkiej firmy często wymaga podobnej ilości wysiłku, co zbudowanie małej, a różnice wynikają z rodzaju działalności i sposobu, w jaki ją tworzymy. Nie pytajcie mnie jednak, jak zostać drugim Elonem Muskiem, bo nie wiem. Na pewno jednak założenie własnej firmy jest czymś, co warto rozważyć.
Piąta zasada, czyli żyj poniżej swoich możliwości. Nigdy nie powinno dojść do sytuacji, w której wydajecie wszystko, co zarabiacie. Nie mówiąc już o przypadkach wydawania więcej niż się zarabia, które, wierzcie mi lub nie, mają miejsce. Zawsze powinniśmy odkładać część zarobków, nieważne czy zarabiamy bardzo mało, czy bardzo dużo. W pierwszej sytuacji, jeśli ledwo zaspokajamy swoje podstawowe potrzeby, odłóżmy chociaż symboliczne dziesięć złotych, tak żeby pokazać sobie, że potrafimy zadbać o swoje finanse. Jednocześnie zastanówmy się bardzo dokładnie, czy nie możemy zrobić nic, żeby zwiększyć zarobki. W każdej innej sytuacji warto celować w pięćdziesiąt procent oszczędności. Jeśli zarabiacie pięć tysięcy, starajcie się zamknąć wydatki w dwóch i pół. Jeśli dziesięć, to w pięciu. Im więcej zarabiamy, tym oczywiście będzie to łatwiejsze, ale jak się okazuje, wiele osób potrafi wydawać wszystko mimo wspaniałych zarobków. W Warszawie znajdzie się nie jeden prawnik, który zarabia trzydzieści tysięcy miesięcznie i nic mu nie zostaje. Takie zjawisko nazywa się inflacją stylu życia i najlepiej jest zabezpieczyć się przed nią jak najwcześniej. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak to zrobić, to sprawdźcie ten film.